Pinkie Pie, wstawaj! Aaa! Co jest, mamo? No, śniadanie jest, no. Tata zostawił dla ciebie torcik. Tata zrobił torcik raczej. Okej, no. Już jestem. Dobra, jemy. Okej, no. Ja chcę malutki kawałek. I tak nie jestem bardzo głodna. Okej. Okay. Teraz lekcja? No nie, znowu! Nudzi mi się przy tych lekcjach. No mamo. Niestety musisz. No to robię. La, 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 no la, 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 la. Koniec lekcji. Idę na altankę. Przed altanką. Kiedy ta Pinkie Pie w końcu przyjdzie? No. Już jestem! O, nareszcie jesteś. Tak długo cię nie było, że nie wiem co. No dobra, wchodzę. Więc o czym tak porozmawiamy? Czy weźmiemy ślub? No nie wiem, czy się rodzice zgodzą. No na pewno, na pewno! Na pewno się zgodzą! Tam, ale idę już do domu. Przed domem. No nareszcie Pinkie Pie jesteś, ominął cię obiad! No dobra, dobra, jestem strasznie głodna. Okej, dam ci duży kawałek. Mm. Zjadłam, teraz się prześpię. O Jezu. Strasznie śpiąc.
Kto tam? Eee, otworzysz, to się to zobaczysz. O, to ty! Chodźmy na górę do Pinkie Pie, ona jest tam sama. Chodź, synku! Już idę, mamo! Co jest? Pobaw się z Pinkie. Cześć, Pinkie Pie! Cześć, Musley Orange. No, pobawimy się razem? Oczywiście. Nawet mnie mama to kazała zrobić. Dobra, więc bawimy się moim zajączkiem? Okej. Ale tego kurzu w tym zajączku nie wiem co. Ty będziesz zajączkiem. Okej. Ty będziesz raczej moim liskiem. Nie, ja będę liskiem. Więc ja jestem liskiem, a ty jesteś zajączkiem. Nie, ty jesteś liskiem, a ja zajączkiem. Dlaczego? Bo ja nie lubię królików. Dobra. Więc tak. Bawił się? No oczywiście, że tak. Cześć, jestem Rudek. Cześć, a ja, a ja Różowka. Tak nazwałam ich. Aha. Więc... Nie, tam nie bawimy się. Dobra. Więc co robimy? Malujemy? Oczywiście. Więc może poszukamy prawdziwego zająca. Nie. A może zjemy coś? Okej. Mm. Ty pierwszy, mój misiu, pysiu. Nie, bo ty moja pierwsza. Moja kisio, misio. Nie ty mój słodki cytryneczko. Nie. Ty pierwsza. Dobra. Dobra, zjadłam. Kiedy w końcu przyjdą nasi tatkowie? To znaczy taty, taty. Eee, no kiedy w końcu? O, dzień dobry, synku i córeczko. Eee, będę śpimy. Dobranoc. Pa, pa.